To jest czas na śniadanko i serial. Yy, i na dziś nie mam trochę planów wcale. W sensie dosłownie nie mam zajęć. Yy, muszę zrobić zakupy w Lidlu. Yy, myślałem, że pójść biegać, ale już widzę, że o, średnio mi się chce. Yy, i, i nie wiem. Zobaczymy po prostu. Dzisiaj robię fasolkę z tofu i w pomidorach na obiad i robię też na obiad dla Zuzi.
I ja ją będę jadła.
I Zuzia przyszła odwiedzić kotka, a Marysia stoi i pije wodę.
I bawię się z kotem, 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 kot, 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 kot. Mhm.
I jutro ma kolokwium z mikro.
Z mikro.
Cieszysz się?
Tak.
Nie. No.
Ten ostatni. Mhm.
Yy, jesteśmy na zakupach, muszę kupić parę warzywek yy, i żarcie na tydzień. I Julia odbiera paczkę i Zuzia jeszcze nam towarzyszy.
I, I zauważyłam, że już się nie wstydzisz nagrywać przy ludziach.
Nie, już mniej zdecydowanie. Nic nie widać, ale piękna choinka. Uuu, widać choinka jest piękna. Teraz y, oglądam sobie YouTube'a. Y, będę jadł y, przekąskę łakoć KitKat z masłem orzechowym i pić sok z pomarańczą, pomarańczowy znaczy. Tam już y, wariacje oczywiście, gryzienie kwiatka, rozwalanie rolet. No y, ogólnie szaleństwo się dzieje.
Tak się prezentuje pokój po porządkach. Teraz zrobimy klimat do oglądania filmu, bo będę oglądać Grinch bajkę. Więc zacznijmy od zmienienia tego światła na jakieś kinowe. Dobra, pierwsze światło zmienione. Teraz czas na świeczki. Troszkę je odsuniemy od grzeje, grzejnika, od yy, wieży, żeby jej nie spalić. Perfekto. Yy, I teraz możemy zgasić to światełko. I prezentuje się to następująco. Tu jeszcze jedną świeczkę damy chyba. Okej. Więc prezentuje się następująco. Tutaj jest lampka, tutaj są świeczki. Włączę wieżę, podłączę ją do laptopa i można oglądać. Jeszcze zrobię chyba herbatkę. Także to byłoby na tyle. Do zobaczenia w jutrzejszym vlogmasie i pa! Teraz tak naprawdę wszystko gaszę, bo tak naprawdę będę montować tego vlogmasa, żeby nie robić tego rano, więc tak naprawdę to jest kłamstwo i zaraz te świeczki zgaszę i będę siedzieć na laptopie i montować.